Dzięki Waszemu wsparciu kanału możemy tworzyć i rozwijać się. Dziękujemy.
Ja cię kręcę, działa się, dzieje się.
Witamy w Ewangelii według popkultury, w programie, gdzie dwóch chłopów siedzi przy stole i rozmawia na różne tematy.
Amen.
Czegoś takiego w internecie jeszcze nie było.
Niemożliwe, że dwóch chłopów siedzi i gada.
Jest, jest to zupełna nowość w internecie, więc no super, super.
Tak.
Cieszymy się, że jesteśmy i że jesteśmy <laughs> inno-, innowatorami w tej kwestii, ale nie będzie dzisiaj o żartach, o moim sarkazmie, ironii i, i w ogóle, tylko będzie o grach komputerowych.
Super. Super partia. Nie. Nie.
Będę grał w grę.
I sobie tak myślę, chociaż tutaj...
Uwaga, wkraczamy na bardzo grząski grunt dla wszystkich katolików. Już będziecie, szykujcie wasze karabiny z osądem.
Tak, bo... Palcie, tak, szykujcie drewno na, na stosy. <laughs> My tam gdzieś po Polsce jeździmy, może się załapiemy na ognisko.
Tak, tak.
E, <laughs> ale tak właśnie tutaj niby czat G P T nam podpowiedział, że były gry z Jezusem w roli głównej, ale w sumie to były takie trochę marne gry, nie da się ukryć.
Tak zwana katolipa, ale chrze- chrześcilipa.
I jest to w sumie, jest to w sumie ciekawe, że nie było takiej gry, takiej dobrej, dobrej stricte o, o Jezusie, o Ewangelii.
No, na czym miałaby ta gra polegać?
No nie wiem, chodzisz, uzdrawiasz ludzi, nie?
No to no jest ten symulator Jezusa, tak? I am Jesus Christ dwa tysiące dwadzieścia trzy. No ale na czym polegałyby?
No, ale jakąś taką przygodówkę, no jakieś...
Jak, jakieś wyzwanie i na czym by polegało? Ja nie wiem, nie potrafię sobie tego wyobrazić, no.
No, na przykład mogliby jakoś to poszerzyć, tak jak w The Chosen trochę poszerzali kontekst różnych historii.
Ale co, chodzisz Jezusem i spełniasz jakieś questy, no?
No nie wiem, no zastanawiam się właśnie, gdybam po prostu nad tym, jakby to mogło wyglądać. No dobra, ale jakiś, nie wiem, ze Starego Testamentu coś?
Nie no, ze starego to tam turbo dużo historii, wiesz.
Jakiś, nie wiem, Eliasz na przykład.
Wojny Dawida, Saul, Noe.
Eliasz, Eliasz, który, nie wiem, wyżyna proroków Balaama dziewięciuset.
No taki Assassin's Creed mogliby zrobić taki w Starym Testamencie.
No, albo Gedeony tutaj walki w ogóle, nie?
Tylko no właśnie, to by były brutalne rzeczy i
No byłyby brutalne.
i wiesz, a to jest często podstawowy problem ludzi, że gry są brutalne i dlaczego, nie?
Mhm. Mhm.
Że to jest karmienie się czymś, co jest złe i tak dalej. No i nie odmawiam im racji. Aczkolwiek, no, popatrzmy sobie na większość gier, jakie one są, że jest jakieś zło, które wyrasta gdzieś i ty jesteś tym, który ma to zło obalić.
Mhm. Wybawiciel, wybawiciel.
I właśnie to sławne Diabolo, tak? Diablo, które, dwu, tak, jedynka, dwójka, trójka, czwórka.
Dwójeczka legendarna. Ja, no dwójka to jest moja...
Nie, ja, ja dwójkę przeszedłem nie, nie wiem ile razy, ileś tam.
Ja, ja na Battle kropka necie, czyli tak online'owo dużo grałem, miałem chyba tak z trzy postacie do dziewięćdziesiątego poziomu wbite tam. Już dla przyjemności sobie tak grałem, było to coś takiego jak robienie taksi, e, innym e, takim e, graczom, którzy mieli niższy poziom, że im pomagałeś szybciej wbić i w ogóle, więc no tu, tu dużo grałem. To była jakaś taka pie...
No, taki byłeś miłosierny Samarytanin w tym.
Wiesz to, hit jest w ogóle taki, że tak upaliśmy w to, to, w to z bratem, który jest księdzem <laughs> i grał, i grał w dia- mój...
<laughs> W Diablo grali. A właśnie w co mają grać?
Uwaga, mój brat w ogóle tworzył największy, yy, największą stronę internetową o, o Diablo.
O Diabolo?
To było chyba diablo p h x kropka p l, nie wiem, czy taką, taką kojarzysz. I on tą szatę graficzną robił do tego i tak dalej. I został księdzem, jak, jak, jak widać, ale kiedyś tak łupaliśmy w te Diablo długo, że nam płyta w C D-ROMie pękła.
Można?
<laughs> To było już po prostu była tak przegrzana. No to były czasy.
To znaczy, wiesz, ja ostatnio czwóreczka jak wyszła, no to stwierdziłem, że sobie ją kupię i przejdę.
Mhm.
No bo byłem ciekaw, jak, jak ten świat w ogóle jest tłumaczony, nie? Bo tak rozkminiałem to. Jak to jest z tym Diablo?
Mhm.
Kto to jest ten Diablo? Kogo my tam mamy zniszczyć tak naprawdę, nie? I zacząłem sobie tak czytać, bo ja lubię, jak w coś gram, czy czegoś słucham, to lubię tak wejść w głąb i poznać ten świat.
Mhm.
I właśnie, słuchajcie, zobaczyłem, że tam jest w ogóle zupełnie inaczej to wszystko poukładane, że tam nie ma Boga Stwórcy w takim kontekście jak u nas, tam nie było chrześcijaństwa, to jest zupełnie inny świat u samych podstaw, nie?
Mhm.
Więc y, jakieś takie porównywanie, że tutaj y, to jest propagowanie właśnie diabelstwa czy coś, no faktycznie te symbole, one mogą korespondowa- korespondować z tymi symbolami rzeczywistymi, aczkolwiek pamiętajmy, że z szatanem jest tak, że on kradnie, on nie umie sam stworzyć nic, tylko on kradnie i na przykład pentagram, który dzisiaj jest jako symbol satanistyczny, oryginalnie był symbolem pięciu ran Chrystusa.
Mhm.
Tylko w sumie pewnie dalej jest, dlatego że ten pentagram, który ma jeden róg jakby w górę, to jest właśnie ten oryginalny pentagram.
Mhm. Okej.
Natomiast ten pentagram, który bierze szatan, to są dwa rogi w górę, nie?
Jest równy.
I to przy, przypomina taką tak głowę kozła, powiedzmy.
Okej.
I wiesz, i jak właśnie analizuje się tą fabułę, zaczynając od tego, że to jest w ogóle inny, inny Bóg, powiedzmy, um,
Mhm. Temu Bogu w ogóle jest mało, nie?
wiesz, w niebie, tam w niebie, no bo tam, to, tam jest odwieczny konflikt niebo-piekło i w tym niebie jest pozostałość jakiegoś niby Boga, yy, jego kręgosłup jakby, kawałek kręgosłupa i z tego kręgosłupa za każdym razem jak umiera jakiś anioł, wychodzi nowy anioł.
No dobra, tak. No. Mhm. Mhm.
I wiesz, to jest w ogóle jakieś no, totalnie inne.
Inna, inna bajka.
Ludzkość jest stworzona przez to, że anioł wchodzi w romans z diablicą Lilith.
Mhm.
Swoją drogą Lilith też znajduje swoje jakieś w mitach żydowskich miejsce. Oni też czerpią z tego, budują trochę na tym, ale to nie jest to samo, nie? I ludzkość tak naprawdę jest wynikiem tego romansu powiedzmy, oni sobie stwierdzili, że już są zmęczeni tym odwiecznym y, konfliktem między niebem a piekłem i chcieli stworzyć jak, jakoś, jakiś raj, gdzie właśnie będą inne byty żyły, no ale potem niebo i piekło się o tym dowiaduje i all, all hell breaks loose on, on wiesz, w tym, w tym świecie Diablo.
Mhm. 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 Tak.
No więc to są zupełnie inne kategorie, zupełnie inne podstawy tego świata, więc trudno jest tam, wiesz, dla mnie, jak to poznałem, choć wiadomo, że jak grałem w podstawówce w Diablo dwa, to ja, ja o, są szatany, trzeba ich walić na pysk!
Mhm.
Nie, to...
No właśnie, tam my tam walczymy z diabłem, więc to jest w sumie dobra, dobra rzecz, nie?
No. Tak, no powiedzmy, nie? Tak jak słyszałem kiedyś taką historię, jest inna gra, Doom.
Okej.
I wiecie, Doom też przeszedł bardzo daleką drogę, dlatego że na początku Doom to...
Okay. W Dooma nie grałem.
Doom na początku to był taki zwykły Marine, który tam walczy na Marsie, na Marsie, wiesz, ten stary Doom, nie?
A, dobra, Doom, dobra. Tak, ten stary tam, to pikseloza taka.
Ale on przeszedł pewien reboot w dwa tysiące szesnastym roku, wyszedł Doom ten nowszy, gdzie no Doom Guy, czyli ten człowiek, powiedzmy, że człowiek, który właśnie jest tym głównym bohaterem, on jest niejako takim zbawcą.
Mhm.
Tylko oni też z gry na grę coraz więcej do tego dokładają, jakby do wagi tego człowieka, kim on jest i tak dalej. No i się tak naprawdę okazuje, że on jest zbawicielem, nie? Ale znowu, tutaj jak się wczytamy w cały lore gry, czyli w tą fabułę, ten świat, to znowu się okazuje, że tam nie było czegoś takiego jak chrześcijaństwo za bardzo.
Mhm.
Um, chociaż może były jakieś... No dobra, ale jakby aluzje są, ale nie, nie do końca. Tylko cała też geneza powstania świata jest zupełnie inaczej ułożona. Nie ma tam znowu Boga, stwórcy takiego, w takim sensie, jak my, my to rozumiemy, tylko jest jeden byt, drugi byt, coś tam nie wiadomo skąd one się wzięły i tak dalej. Więc znowu nie możemy myśleć sobie, o, no to to jest nasz świat i oni nam pokazują jakąś w ogóle inną wizję szatanistyczną, nie?
Mhm.
Szatanistyczną. I ta, to, co chciałem powiedzieć, że kiedyś tam jakaś babcia wchodzi typowi do pokoju, mówi, synku, wnusiu, co robisz? Mamo, nie mamo, babciu, ja gram w najbardziej chrześcijańską grę, zobacz, morduję demony.
<laughs>
<laughs> Ona mówi, wnusiu, super, super, tak jak Pan Bóg przykazał, nie?
Super, super. <laughs>
No i no powiem szczerze, Doom y, mi się bardzo podobało. Ta, ta trylogia dwa tysiące szesnaście, Doom Eternal i Doom The Dark Ages. Super, no wcielasz się w kogoś i właśnie to jest ten koncept, który jest bardzo często w grach.
Mhm. No.
Wcielasz się w sterowanie kimś, kto jest zbawicielem i tak naprawdę te gry, one też znowu mówią nam tak.
Tak. Jakiegoś własnego świata, nie? W, i w jakiejś takiej w ogóle innej formie.
Mm.
No, tak naprawdę łączy tylko to, że Zbawiciel, ale forma jest zupełnie często inna, nie?
Ale właśnie to mówi o tym, no bo te gry stworzyli ludzie.
Mhm.
To mówi o tym, co jest w ich sercach, że ci ludzie pragną właśnie wpływu, pragną wielkości, pragną mm, mieć często pozytywny, no bo często jednak możemy wybierać i, i domyślnie możemy iść taką drogą jednak dobrą, nie?
Mhm. Mhm. Tak.
Że jest protagonista, antagonista i zazwyczaj ten protagonista jest dobry, antagonista jest zły, aczkolwiek no często też są te wybory moralne bardzo szerokie, na przykład jest gra Red Dead Redemption dwa, nie wiem, czy grałeś w to.
Mhm. Nie grałem, ale kojarzę.
To jest kosmicznie dopracowana gra. Ona się toczy w, w Ameryce, wiesz, Dziki Zachód i tak dalej. I powiem wam, że akurat to było w trakcie izolacji społecznej w dwa tysiące dziewiętnastym, nie, dwa tysiące dwudziestym, dwudziestym pierwszym.
Mhm.
Ja nie miałem za bardzo pracy, bo nigdzie nie jeździłem, wszystko było pozamykane, więc y, odpaliłem tą grę i po prostu zniknąłem na dwa trzy tygodnie, nie? I powiem wam, że tam jest y, tak głębokie są różne właśnie wybory moralne. Ja zawsze jak gram w gry, no to staram się wybierać jak najlepiej.
Mhm.
Jak coś mi nie pójdzie, popełnię błąd albo nie wiem, coś się stanie takiego negatywnego, no to ra- raczej cofam i wczytuję grę, bo chcę, żeby to wszystko wyszło jak najlepiej. I wiesz, tam jest nawet taka scena w, w pewnym momencie, że mm, siedzisz na stacji P K P, <laughs> na stacji kolejowej i w zależności od tego, jakie wybory dokonywałeś do tego punktu gry, pojawia się albo zakonnica, to jest w tym dobrym, w, w dobrym wariancie, albo pastor, ten pastor ci głosi tam, żebyś się nawrócił, albo jeszcze jakiś trzeci wariant tam jest, ale wiesz, mi się pojawiła ta zakonnica i ona takie słowa do tego, ja płakałem tam, nie?
Mhm. Mhm.
Ja się tak związałem z tym, z tym bohaterem i to, jak ona do niego mówiła, żeby, wiesz, postępował dobrze, sprawiedliwie, coś tam i w ogóle, no tam nie chcę spoilerować, bo to jest bardzo emocjonalna gra, tak doskonale napisana, ale właśnie tego typu kwestii w grach jest mnóstwo, że właśnie możesz wybierać dobrze i, i są te owoce widoczne, nie?
Mhm.
I to też w jakiś sposób nas uczy czegoś, nie?
Tak, ja właśnie e, też sobie o tym pomyślałem, że ten koncept e, tych decyzji i wyborów w grach uważam, że jest bardzo taką fajną, budującą i poszerzającą perspektywą dla nas, nie? Wiadomo, wchodzimy w jakiś inny świat, wchodzimy w jakąś inną historię, postać, no ale tu możemy naprawdę budować coś, coś dobrego i wyjątkowego i to może uczyć nas w jakiś sposób takiej decyzyjności. No chociaż wiadomo, że uważam, że gry w samym sobie nie są złe,
Ze wszystkim można przegiąć.
ale ze wszystkim właśnie można, można przegiąć, nie? Żeby to też nie była jakaś taka ucieczka. No myślę, że miałeś też takie doświadczenie i ja też pewnie takie doświadczenie miałem, gdzie Grałem w gry do czerwoności po prostu, nie? Że no niestety są też tak zbudowane, żeby nie było tak, że skończysz jedną rzecz i już jesteś zadowolony i możesz przestać sobie grać.
Mm.
Tylko zazwyczaj skończysz jedną rzecz i od razu to ci się przenika w jakieś kolejne rzeczy, że a no dobra, to jeszcze jedną misję <laughs> zrobię i, i będzie, będzie wszystko okej.
Ale z serialami to, to samo.
Z, z serialami no jest, jest cliff, cliffhanger, tak.
Cliffhanger na końcu i po prostu masz już muzykę w mózgu.
Tak, czyli trzymasz się nad klifem po prostu, nie?
Dopamina, to wszystko. No.
Czyli skacze ci, tak, musi, żeby przeżyć.
Musisz odpalić następny, żeby chociaż zobaczyć, a potem się okazuje, że cały obejrzałeś.
No. Chociaż w sumie jak się spojrzy też na te gry, to jest to ciekawe, że twórcy gry, twórcy gier właśnie tak często, no w sumie w większości gier, no właśnie jest to pragnienie gdzieś pokazania jakiegoś takiego zbawiciela, nie? Jest to też jakieś takie wołanie i pokazanie, że my potrzebujemy w swoim życiu kogoś takiego, kto będzie ratował nasz świat, nie?
Ale z drugiej strony też pokazuje, że mamy pragnienie być taką osobą, która ratuje innych, nie?
To prawda.
I ma wpływ na życie innych w taki pozytywny sposób.
Hmm. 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 Patrzę, co tu jeszcze mamy.
Wiesz, takich przykładów gier, które są zbudowane na, na tym koncepcie, że jesteś wybrańcem, który zbawia albo ratuje świat, no to większość chyba tych R P G czy, czy strzelanek jakiś to na tym bazują, nie?
Tak.
Że jesteś tak zwany one, one man army, jednoosobowa armia i po prostu rozwalasz tysiące czy tam miliony wrogów, nie?
Mhm. No i też kwestia duchowości, że w grach często pojawia się ten koncept, że jakaś jednak duchowość w nich jest, no właśnie, czy we wspomnianym Diablo, czy nie wiem, w Wiedźminie i, i, i tak dalej, nie? Jakieś wierzenia są i jakaś tam wiara, ktoś wyżej ponad tym graczem też, też się pojawia, nie?
No, Wiedźmin wspomniany. Arcydzieło, słuchajcie, spod polskich rąk, naprawdę cała trylogia, no pewnie bardziej koncentrujemy się na trójce, bo ona jest naj, najnowocześniejsza, najnowocześniejsza i no ja też
To prawda. Mhm. Pozwala naprawdę na bardzo, bardzo, bardzo dużo.
ja też bardzo dużo czasu spędziłem w tej grze i uważam ją za bardzo taką swojską, nie? I bardzo korespondującą z naszą kulturą.
Mhm.
I pomimo, że znowu w tym świecie nie ma chrześcijaństwa, nie ma czegoś takiego jak Chrystus, tak, bardziej słowiańskie, ale z drugiej strony no pewne uniwersalne rzeczy i to też jakie wybory może Geralt podejmować, one są, kurczę, wiesz,
Są jakieś takie wierzenia bardziej słowiańskie, nie? Mhm. Te kwestie Geralta zawsze yy, między wyborem Yy, między mniejszym a większym złem, nie?
No, jak mam wybierać między mniejszym a większym złem, to, to jest jego parafraza, to wolę nie wybierać wcale.
Mm.
To gdyby tak było, to byśmy nie głosowali w wyborach. <laughs>
<laughs> Polityka!
No, no, ale tak wiesz, wiele osób tak mówi, że głosuje na mniejsze zło.
Tak, tak, tak. No.
Ale wiecie, to są właśnie um, ciekawe rzeczy, a jeśli chodzi o gry, no to ja bym tak dorzucił dwa kamyczki, że z jednej strony są jakieś badania, które łączą to, co się dzieje w mózgu podczas grania z tym, co się dzieje w tem, w, podczas oglądania pornografii, że to są podobne wyrzuty.
Mhm. Mhm. Okej.
Jeżeli człowiek miał problemy z uzależnieniem od pornografii, to jak gry, gra w gry, no to może mu się to niejako tak kontynu- kontynuacja włączać, że związanie jakieś pewne.
Mhm.
No ale nie każdy człowiek ma problemy z uzależnieniem od pornografii, nie?
Tak.
Więc nie wrzucajmy wszystkich do jednego wora. A druga rzecz, to akurat na, na podcaście on nie, nie jest jeszcze puszczony, a może już jest, ale miałem z takim graczem też rozmowę, dawał świadectwo.
Profesjonalnym?
No nie, nie, nie z profesjonalnym, ale takim właśnie, fan, no po prostu człowiekiem, który lubi grać w gry.
Tak.
I on właśnie mi powiedział, że w Stanach były takie badania na temat pewnej gry.
Mhm.
Akurat to jest gra, która się nazywa Dark Souls. To jest bardzo trudna gra.
Okej.
To jest mega trudna gra.
To jest to z Wikingami
Wiesz co, nie, tam są jakieś różne wielkie potwory i tak dalej, ale to jest taka, powiedzmy, zręcznościówka z trzeciej perspektywy, zza pleców bohatera.
takimi? Zobaczę sobie.
I pewnie jak, jak zwykle jesteś zbawicielem, nie?
Okej.
Ale to jest bardzo trudna seria gier.
Mhm.
To są naprawdę, wiecie, bo w pewnym momencie kiedyś był taki czas, że te gry były trudne, potem deweloperzy stwierdzili, że jak będą za trudne, to ludzie nie będą w nie grali, nie będą kupowali, więc są, jest taki czas w tworzeniu gier, gdzie człowiek jest prowadzony za rączkę przez całą grę. No a potem właśnie wjeżdża Dark Souls i wszystkie gry pokrewne.
Mhm.
I słuchajcie, te badania wykazały, że osoby, które grały w tą grę, a miały jakieś kryzysy, problemy psychiczne w, w kontekście właśnie depresji czy obniżonego, obniżonego nastroju, przez to, że grały w to i to było tak mega trudne, ale ostatecznie im się udawało to przejść, to poprawiały się ich, wiesz, jakość życia jakby, bo dzięki temu, że zobaczyli, że coś tak trudnego mogli zwyciężyć z tym, to zaczynali też wierzyć w to, że są w stanie wygrać z depresją i to pomogło im w po prostu wychodzeniu z tej choroby.
Mhm. Mhm. Okej. Mhm.
To jest w ogóle kosmos, nie?
No, ja myśl, ja myślę, że to jest jedno z takich narzędzi poprawiania samozadowolenia yy, sie, yy, siebie.
Ale może być pułapką.
Może, może być pułapką to też na takiej najprostszej yy, za, yy, zasadzie, że jesteś bardziej spełniony na końcu dnia, jeśli sobie zrobisz listę zadań i je sobie później wykreślisz.
Mhm.
To od razu sprawia, że twój mózg jest, że yy, i tak, i gry działają na takiej samej zasadzie, że zrobisz sobie kilka zadań i czujesz, że coś zrobiłeś po prostu w swoim życiu.
Tak. No tak gry działają właśnie.
No pytanie, czy w swoim <laughs> życiu z- zrobiłeś, ale tak e, patrzyłem właśnie na tą grę Dark Souls i znowu ona jest taka bardzo mroczna i to jest też ciekawe, że no, najbardziej wciągają właśnie te gry, gdzie jest dużo mroku i jest ten wybawiciel, nie? No bo sobie myślisz o Fifie, zagrasz sobie tam meczyk, no nie wciąga cię aż tak.
Hmm. No zależy kogo, no.
Chyba.
Mam kumpla, który każdą nową Fifę kupuje, mówi, na miesiąc mnie nie ma. I muci tam po internecie i tak dalej, nie?
No dobra, no, no dobra, teraz FIFA się zmieniła, ja dawno też nie grałem, no teraz jest też tam dużo e, tych kwestii nagród i, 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 i tak dalej, i kariery, nie?
Mhm. Jakieś kariery, coś tam. Ja w ogóle mam zasadę, że ja nie gram w gry online, bo to jest, to jest akurat bez, bez, bez końca, nie?
Mhm. A w co ostatnio grałeś?
Regularnie gram w, w jakiekolwiek gry ze świata Fallouta, bo go kocham po prostu, to, ten, to, to uniwersum, więc teraz mam na tapecie Fallout New Vegas.
Okej.
Fallout, tak się powinno powiedzieć, ale ja tak od, od dzieciństwa mówię Fallout.
Mhm.
Mm, więc no to, to też jest mega, wiesz, zanurzona w cywilizacji zachodniej gra, więc siłą rzeczy tam jest mnóstwo nawiązań do chrześcijaństwa i do bycia Zbawiciela.
Mhm. Czyli nostalgicznie.
Trochę nostalgicz, nostalgicznie, no bo ta gra już piętnaście lat ma, nie?
No. Ja też ostatnio grałem w... Nie wiem, czy kojarzysz taką grę Komandosi.
To pewnie.
To ostatnio sobie na Nintendo...
Nie mogłem sobie radzić, w podstawówce nie mogłem sobie z tym poradzić.
<laughs> Na Nintendo Switch sobie ściągnąłem dwójkę i trójkę, bo zrobili jakiś remaster i sobie ostatnio też, też w to grałem.
Hmm.
No trochę wieczorów straciłem na to, ale ja mam taką tendencję, że jak przychodzi taki październik, listopad, takie długie, to wtedy mam taki najbardziej intensywny czas grania, później nie wiem, przez wiosnę, lato i znowu do października prawie w ogóle, w ogóle nic, nic nie gram, że to jest dla mnie takie też odprężające, myślę, i ucieczka od wielu rzeczy, nie?
Mhm. No.
Ja myślę, że ja jak patrzę na to, to patrzę z takiej perspektywy, jestem człowiekiem, który naprawdę jakby ma dużo rzeczy do zrobienia.
No ale tak.
Jest wspólnota, kanał, firma, normalne życie i tak dalej.
No też potrzebujesz jakichś momentów, wiesz.
Jeśli ja sobie nie z... Tak, jeśli ja sobie czegoś takiego nie znajdę, to ja mogę siedzieć dwadzieścia cztery godziny na dobę i bez przerwy, uwierz mi, coś, coś robić, nie? Więc dla mnie to jest takie, uważam, że, że zdrowe, bo inaczej moje myśli cały czas są, są w tym, a tak to uciekam myślami w ratowanie świata.
No właśnie.
W ratowanie świata.
Przez komandosów.
Bo swojego świata y, ja nie, ja nie muszę ratować, bo Jezus ura- uratował i to myślę, że o tym też powinniśmy pamiętać, że my nikogo nie zbawimy i my świata nie, nie zbawimy, yy, więc Pobawmy się tylko w grze w trochę w to, ale zbawienie nas, naszego życia, ludzi wokół, świata zostawmy Jezusowi, bo często możemy mieć taki też w życiu naszym codziennym syndrom Zbawiciela, że chcielibyśmy naprawdę, żeby wszystkim było dobrze i żeby wszyscy byli szczęśliwi, no ale to nie nasza rola w tym.
Nie muszę. Nie muszę. Mm. No ale wiesz, też y, granie ma jakiś wpływ na, na nasze mm, motoryczne, czas reakcji i tak dalej. To też są jakieś pozytywy z tego.
Ja myślę, że duże, nawet w kwestii jakiejś takiej demencji na później starczy i tak dalej, że osoby, które właśnie cały czas są jakieś takie aktywne umysłowo i to nie muszą być gry, to czasami potrafią być zwykłe sudoku krzyżówki po prostu, ale że, że to jest, to ten mózg naprawdę starzeje się, się dłużej, wolniej.
Tak, jest coś takiego, no. Tak, tak, tak. Wolniej, no.
My w pracy mieliśmy <laughs> tak, że dużo graliśmy w gry, World of Tanks graliśmy.
Też to grałem trochę.
Oj, siekaliśmy na potęgę w to. Taką pracę miałem cudowną, z której odszedłem. <laughs> Nie miałem powodów. Eee, I się śmieliśmy właśnie w tej, w tej pracy, że no, w przyszłości domy starości to będą takie wielkie LAN party po prostu, <laughs> gdzie, gdzie będziemy grać, grać w gry po prostu. I ja sobie, ja bym do takiego domu spokojnej starości mógł iść, gdzie bym miał kumpli, byśmy sobie grali w gierki z młodości.
Mhm.
Myślę, że byłoby to piękne.
Też to jest to, co jest fajne, że naprawdę jak gra jest dobra, dobrze napisana, to wiele tam treści możemy przyswoić, które będą jakoś karmiące dla nas, nie?
Mm. Tak.
Że ja też doświadczyłem tego, że w, szczególnie w tym okresie, tak jak mówiłem, izolacji społecznej, no to miałem ten obniżony nastrój przez różne rzeczy i, i przez te gry Pan Bóg do mnie mówił, bo to jednak tworzą ludzie, ci ludzie też mają jakieś wartości i, i często oni chcą też, niektórzy z nich, przemycać jakieś właśnie pozytywne rzeczy, jakieś, jakąś nadzieję, no bo to jest jednak historia jakaś, nie?
Mhm. Mm. Mhm.
To jest tak jak właśnie książka, tak jak film, to ma nieść jakieś przesłanie, jakiś morał, przynajmniej dobra gra, nie? I właśnie to Red Dead Redemption, które mówiłem, to jest tak naprawdę historia, ja jak to tak oglądałem, jak te postaci są napisane, to sobie myślałem, kurczę, to jest historia o konsekwencjach grzechu, nie?
Może pogram sobie w to. Mhm.
Że ten grzech ciebie tak oszukuje, on ciebie nęci, on pokazuje jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze musisz, jeszcze troszeczkę.
Mhm.
I właśnie ta fabuła jest tak napisana, że ciągle jest gonienie za czymś, a na końcu się okazuje, że to wszystko było wiatr. Że to było nic nie warte, bo są ważniejsze rzeczy niż, e, niż właśnie zdobywanie czegoś, niż jakieś materialne rzeczy, że to relacje, że to miłość jest najważniejsza.
Mm. Mhm.
I wiesz, no w tej grze totalnie to, to, to jest gra o tym i mnie to pozamiatało na maksa.
Wow. Zachęciłeś mnie.
No, słuchaj, no to jest jedna z najbardziej dopracowanych gier yy, na świecie, nie?
Jest na Nintendo, na, na Nintendo Switch pewnie będzie kwadratowe, ale nie mam na czym innym grać.
No, ale jest naprawdę mo- mocarna, mocarna jest i...
Ale liczy się fabuła.
No tylko szykuj się, że to całą zimę będziesz grał <laughs> tymi wieczorami, bo, bo jest naprawdę wesoło tam, no.
No to idealnie. To idealnie. Coś trzeba robić wieczorami.
Paciorek potem i spać.
Paciorek, siusiu i spać. Tak się mówi.
Dokładnie.
No.
Dokładnie, dokładnie. Dobrze, to tyle o grach. E, może wy macie jakieś pomysły, jakby mogły wyglądać ewangeliczne gry?
Może chcecie nas ubiczować? Też można.
A, a albo się w ogóle z nami nie zgadzacie, macie do tego prawo. My się ze sobą jak <laughs> znowu, znowu w tych kwestiach zgadzamy, mamy podobne doświadczenie i to jest piękne.
Ale tak jak, tak jak mówimy, it's beautiful.
It's beautiful.
E, mówimy, no to może znamy te zagrożenia. Wiesz, mi po nawróceniu, mi po nawróceniu Pan Bóg dał taki dar umiaru.
Tak, mówiliśmy też o tym, no. Mhm.
I kiedyś nie potrafiłem się odciągnąć. Nie miałem Jezusa, nie miałem Ducha Świętego, który mi pomagał, żeby powiedzieć sobie, okej, koniec, nie? Tylko po prostu siedziałem, łupałem bez opamiętania.
Mm.
Natomiast dzisiaj, no to mogę sobie usiąść dwie, trzy godzinki gdzieś tam, jak mam taką przestrzeń i pograć i tyle, nie? A nie tak jak kiedyś. Więc na pewno umiar, na pewno świadomość, że moje życie musi się rozwijać w świecie rzeczywistym, a to może być jakaś chwilowa tylko odskocznia, nie?
Mhm.
Żeby nie budować sobie życia tam. A właśnie często moi koledzy czy przyjaciele z dawnych lat, czy z dzisiaj, jak obserwuję, to oni wybudowali sobie tam życie, nie? I to życie materialne, fizyczne, poza komputerem, poza grą, to nie jest tak ważne dla nich, bo najważniejsze jest granie, najważniejsza jest ta społeczność. Często właśnie w tych grach M M O online, no to tak wchodzisz w takie zażyłości przez internet, że po prostu więcej spotykasz się z ludźmi z internetu, z tej gry i rozmawiasz, niż z ludźmi z, z rzeczywistości, co też może być pozytywne w takim sensie, że naprawdę piękne, długotrwałe relacje mogą się zawiązać przez takie coś, ale no jednak to nie zastąpi kontaktu z fizycznie, z, wiesz, z człowiekiem, spotkania, nie?
Tak. Mm. To prawda. Prawda. Powinna po, po, powstać taka gra, że jesteś liderem wspólnoty.
Słuchaj, no ja w Tibii byłem liderem wspólnoty, tak?
<laughs>
Miałeś gildię i, i, i wiesz, ja kazałem ludziom pisać list motywacyjny z historią ich.
O, no właśnie. I tam masz jakieś, masz jakieś questy po prostu, że rozwiązujesz jakieś problemy i w ogóle, no.
<laughs> No to wiesz, tam gdzie są ludzie, tam są problemy i pamiętam te wszystkie bójki nasze, wiesz, były w Tibii przecież wojny między gildiami, jakieś tam różne rzeczy, konflikty.
Hmm. No wiem, pamiętam, tak.
No to wszystko też, powiem ci szczerze, że mnie mega przygotowało do różnych rzeczy potem w świecie chrześcijańskim.
Mhm.
<laughs> Także naprawdę, bo i, i to, co ja z gier osobiście bardzo dużo uzyskałem, to angielski.
<laughs> Widzicie, gry kształcą.
Bo grałem po angielsku, rozmawiałem po angielsku i wiesz, nie miałem problemu tam w szóstej klasie, żeby gadać w Niemczech, jak byłem u, u siostry, odwiedzałem ją, żeby gadać z ludźmi po angielsku, bo łupałem w grę, w której tylko angielskiego się używało, nie?
Tak, to, to, to też znam dużo osób. No. Mhm. No właśnie, same plusy i trochę minusów.
Trochę minusów jest zawsze.
I trochę minusów jest. Dobra, dzięki wielkie. Jak zawsze subskrybujcie, dawajcie łapki w górę, komentujcie. Jeśli macie takie, taką ochotę, wspierajcie też nas, a my, my widzimy się za tydzień w Ewangelii według popkultury.
Do zobaczenia, pa!
Pa!